Limity toru, narzekający Hamilton i niesamowity Max Verstappen. Takie było Grand Prix Austrii, a ja zapraszam Was do oglądania. Jak się okazało, najważniejszym punktem tego weekendu wyścigowego były limity toru. Tak, ponieważ kierowcy wyjechali ponad 1200 razy ponad limity toru przez cały weekend wyścigowy. Jest to naprawdę niesamowita ilość i już w kwalifikacjach się zaczęło. W zeszłym roku również zaczynały się już problemy z limitami, kierowcy masowo wyjeżdżali z toru, czas okrążeń był kasowane i dziwię się, że kierowcy nie zwrócili na to trochę bardziej uwagi w trakcie jazdy, w kwalifikacjach i w wyścigu w tym roku. Oczywiście warto odnotować fakt, że tak jak mówił chociażby Max, no, że tych linii po prostu nie widać z kokpitu, ale też tak jak mówili na przykład Fernando Alonso albo Robert Kubica, linie to linie, no jakby tam była ściana, no to jakoś trzeba byłoby zareagować, skoro ich nie widać, no to trzeba je wyczuć. Oczywiście, może teraz przyjąć dwie narracje. My jako zwykli kierowcy niewyścigowi, w tym sensie prowadzimy samochody, rowery, inne pojazdy, nie jesteśmy kierowcami wyścigowymi i nie wiemy, jaka to jest duża presja i jak dużo musimy włożyć wysiłku w to, żeby w takich liniach się zmieścić, czy żeby wyczuć te linie. Ale to są najlepsi kierowcy na świecie i sądzę, że możemy od nich oczekiwać najlepszych rezultatów i najwięcej możemy od nich wymagać. Mogę zrozumieć to, że kierowcom było naprawdę ciężko, ale nie powinniśmy dostosowywać się do kierowców, szczególnie, że nie wszyscy łamali, a nawet jeśli to nie tak nagminnie te przepisy toru. Przepisy i limity toru są równe dla wszystkich i tak powinno zostać moim zdaniem. Możecie się ze mną zgadzać albo i nie. To jest moje zdanie, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Ale jak już jesteśmy przy limitach toru, jak widzicie na załączonym obrazku, największe show odegrał nam Sergio Perez. Sergio Perez, który w Q2 totalnie się nie popisał. Wyjechał z Maxem na przejazd, skasowali im czasy. Checo wyjeżdża na kolejny przejazd, znów skasowany czas. Checo ma ostatni, trzeci wyjazd, żeby ulepić jakiekolwiek okrążenie, które będzie mogło się zaliczyć. I dostaje informację. Checo, przejedź nawet ciutkę wolniej, ten bolid tak da radę. Dowieź okrążenie w limitach toru. Checo nie dowiózł. W kwalifikacjach do sprintu poszło Checo już znacznie lepiej, dzięki czemu mógł powalczyć z Maxem Verstappenem, aczkolwiek tylko na początku, bo później Max już mu odjechał. Była to bardzo ostra walka, panowie wymienili parę nieprzyjemnych słów przez radio do swoich inżynierów, jednakże po wyścigu Checo podkulił ogon, przyznał okej, okej, poniosło mnie. No nic, no do Maxa to Checo nie dojeżdża i w tym sezonie pokazuje to coraz bardziej. Sprint był stosunkowo nudny do pewnego czasu. Do czasu, kiedy to tor zaczął przesychać i George Russell zdecydował się założyć softy. Wraz z nim wielu innych kierowców zdecydowało się to zrobić, ale najwięcej na tym skorzystał George Russell. A najwięcej stracił Charles Leclerc, który zjechał i totalnie nic nie zyskał, zjechał totalnie za późno. No cóż, Ferrari się nie popisało i zespół znów zabiera Monakijczykowi punkty. Tutaj jeszcze warto się na chwilę zatrzymać przy świetnym Nico Hülkenbergu, który generalnie miał przepiękny weekend, fajne kwalifikacje do sprintu, bardzo dobry wynik w sprincie, ale no tyle, w sumie wyścig już nie był aż tak imponujący, ale sprint jak najbardziej należał do Niemca. W wyścigu bez zaskoczeń wygrywa Max Verstappen, ale warto tutaj zwrócić uwagę na jedną interakcję. Mianowicie pod koniec wyścigu Holender zapytał się swojego inżyniera zespołowego, Ile potrzebowałby, żeby wykręcić najszybszy czas okrążenia, jaką ma przewagę nad Leclerciem i że chciałby zjechać po softy. Aczkolwiek jego inżynier odradzał to, ponieważ było duże ryzyko, jednak Max jak to Max. Max się uparł, Max zjechał, dostał softy, wyjechał 4 sekundy przed Leclerciem, dogrzewając opony stracił kolejne dwie, po czym poleciał najlepszy z okrążenia. Wielkie brawa na Maxa, on obecnie jeździ w swojej lidze. Pozytywnym zaskoczeniem tutaj był McLaren, który przywiózł poprawki, tylko dla jednego kierowcy niestety. No i Lando Norris pokazał, że te poprawki naprawdę dużo dały. Bardzo wysokie miejsce w kwalifikacjach, wyścig też całkiem udany. Co prawda sprint nie poszedł mu najlepiej przez zmianę warunków atmosferycznych, aczkolwiek wyścig główny kończy na czwartym miejscu i jest to naprawdę świetny wynik dla McLarena. Nie był to zaś dobry weekend dla Mercedesa, który na tym torze nigdy nie był wybitny. I ten weekend również. Niezbyt dobre tempo, George Russell odpadający w Q2 i mimo tego, że Lewis Hamilton jechał naprawdę nieźle, to limity toru jednak go trochę zjadły. Jak już dostał karę po tym, jak Lando cały czas notował każdy wyjazd za tor Lewisa, no to Lewis już naprawdę widać było, że trochę mu tam psycha spadła i też odnotował każdy incydent kierowcy przed nim, dopytując, czy już dostał karę, ja dostałem karę, czemu inni nie dostali kary, halo, on już wyjechał 3 razy, on co okrążenie wyjeżdża i to dwukrotnie, halo, co się dzieje? No i koniec końców Toto musiał go uciszyć przez radio i od tego czasu Lewis już się skupił na jeździe. Koniec końców przez kary czasowe, które sumarycznie otrzymał Lewis Hamilton, skończył ten wyścig za George'em Russellem, który, przypominam, ruszał z dalszej pozycji, ponieważ nie wyszedł nawet z Q2 i dodatkowo w przeciwieństwie do Lewisa, George Russell w wyścigu ani razu nie wyjechał z toru. A taka sztuka udała się tylko jemu oraz Guan Yu Zhou. Także dla tej dwójki wielkie gratulacje za ten weekend. Ferrari o dziwo poradziło sobie całkiem nieźle, pomijając fakt, że totalnie nie wykorzystali potencjału, który mieli na początku wyścigu. Ruszając z pozycji 2-3, kiedy już widzieli, że Leclerc nie jedzie takim tempem jak Verstappen, powinni, nie wiem, dać Carlosowi możliwość, ej, Carlos, wyprzedź sobie Leclerca, spróbuj jechać szybszym tempem, jak ci się nie uda, zamieńcie się pozycjami z powrotem. Zamiast tego byli cały czas trzymani tak naprawdę, a Carlos nie był w stanie samodzielnie tego Leclerca wyprzedzić. W ogóle oni chyba byli proszeni o to, żeby zachować pozycję, z tego co pamiętam. Więc nie wyszło to niestety najlepiej dla Ferrari. Koniec końców rezultat jest niezły, ponieważ mamy Leclerca na podium, no ale pomimo pewnych problemów Ferrari i tak chyba ten weekend może zaliczyć do całkiem udanych. A ostatnia pochwała leci do Lance'a Strolla, który w sprincie zajął czwarte miejsce i w kwalifikacjach również radził sobie naprawdę nieźle. W wyścigu głównym oczywiście, jak to Lance, już trochę gorzej, znacząco od Fernando, ale jak na Lance'a uważam, że był to naprawdę niezły weekend. Także cóż, to by było na tyle w ten weekend. Dzięki Wam za uwagę, do usłyszenia niedługo. Cześć!